Jego serce na każdy dzień. Przebywanie ze mną wymaga zjednoczenia się ze mną we wszystkim, w radości i cierpieniu. Wiedz, że cokolwiek dzieje się z Tobą, jest ode mnie. Szukaj oparcia i pomocy tylko we mnie. Tylko ja jestem w stanie umocnić Cię i poratować. Tylko do mnie się zwracaj, gdy powala Cię niemoc. Trwaj we mnie w ufności, jak moja matka. Nawet gdyby cały świat był przeciw Tobie, Ty trwaj we mnie tak jak ona. Nie bój się tego i nie lękaj. Moja moc jest z Tobą i moja miłość jest wokół Ciebie, jak tarcza ochronna, jak pancerz. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.